Witajcie moje czekoladki w tym oto filmiku. Dzisiaj chciałabym wypowiedzieć się na temat panującej sytuacji teraz u nas w Polsce, czyli w skrócie mówiąc koronawirus. Chyba nie muszę Wam przedstawiać, co to jest za wirus, ponieważ chyba każdy już o tym wie. Tylko i wyłącznie chcę tutaj wyrazić swoją opinię, jak to u mnie wygląda, co wiem na ten temat, więc zainteresowanych oczywiście zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od tego, że sytuacja jest naprawdę bardzo ciężka i cały świat tak naprawdę z tym wszystkim walczy. W Polsce już jest mnóstwo osób zarażonych koronawirusem, a pięć osób na dzień dzisiejszy z tego powodu niestety umarło. I tej sytuacji nie powinniśmy bagatelizować, nie powinniśmy się z tego śmiać, bo to naprawdę teraz są bardzo trudne tematy. Głównie zarażają się osoby starsze lub osoby z obniżoną odpornością. No i ja na przykład nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek z mojej rodziny, z osób starszych miał właśnie zakazić się koronawirusem. I myślę, że każdy z nas tak samo myśli. Ale dobra, do czego zmierzam? Chodzi mi o to, żebyśmy przez te dwa tygodnie zostali w domu i się z niego nie ruszali. Oczywiście, jeśli jakieś osoby pracują, to jak najbardziej niech chodzą do tej pracy, no bo nie mają innej możliwości, ale głównie się tutaj zwracam do osób y, młodszych, w moim wieku, do osób uczących się. Zróbmy sobie taką kwarantannę, no tak naprawdę każda osoba moim zdaniem y, powinna właśnie tak teraz zrobić, bo to jest naprawdę najlepsze, co można zrobić w tej sytuacji. Na przykład teraz widzę, że za oknem jakieś dziecko sobie jeździ na rolkach, no nie. Te dwa tygodnie dostaliśmy po to, żeby siedzieć w domu w kwarantannie. To nie są ferie, koronaferie, tylko naprawdę sytuacja jest bardzo poważna, no bo gdyby nie była poważna, to byśmy nie dostali tych dwóch tygodni wolnego. Dodatkowo przedwczoraj widziałam za oknem, jak taka jedna pani sobie spacerowała z małym dzieckiem w wózku. Naprawdę, jeśli nie musicie, to nie wychodźcie z domu, ponieważ koronawirusem można się zarazić przez drogę kropelkową, czyli podczas mówienia, kichania, kaszlania i też pot, dlatego nikomu za bardzo nie możemy podawać ręki, bo na przykład kurier już teraz nie daje nam długopisu, żebyśmy podpisywali się, tylko po prostu daje nam paczkę i szybko ucieka. No ale niestety taki listonosz bądź kurier jak na razie nie ma na sobie maseczki bądź rękawiczek, co jest moim zdaniem błędne, ponieważ powinien się jakoś po prostu ochronić. A właśnie, bo jak wygląda sprawa co do maseczek? No jak widać, ja mam tutaj taką materiałową, ale ona kompletnie nic nie daje. Najlepsze są maseczki takie z apteki, specjalistyczne. Taką maseczkę powinny nosić osoby już chore, przeziębione, które kaszlą, mają katar, żeby po prostu ta cała wydzielina, te wszystkie wirusy zostały tutaj i po prostu się nie rozprzestrzeniały wszędzie. No ale wiadomo, taka maseczka niestety nie ochroni nas w stu procentach. A osoby zdrowe tak naprawdę nie mają przymusu, żeby te maseczki nosić, bo wiadomo, że to też ich za bardzo nie ochroni, no ale moim zdaniem warto i tak je nosić w razie co. I teraz wypowiem się na temat bardzo podzielnego tematu, jeśli chodzi o sklepy. No bo wiadomo, ludzie teraz rzucają się na papier toaletowy, na ryż, makaron, mydła, wodę i inne takie najważniejsze produkty spożywcze. Jakie jest moje zdanie? Jak najbardziej powinniśmy sobie zrobić zapasy, ale też nie przesadzajmy i nie popadajmy w panikę, bo w takiej sytuacji, która teraz panuje, nie powinniśmy w żaden sposób być tacy samolubni, powinniśmy pomagać innym, czyli nie wykupujmy wszystkich rzeczy, nie róbmy sobie zapasów na cały rok, tylko tak na tydzień, dwa tygodnie. Kupmy tylko i wyłącznie rzeczy, które potrzebujemy, bo musimy też brać pod uwagę to, że jest też mnóstwo innych ludzi, którzy również chcą sobie zrobić jakieś zapasy. Czyli kupmy sobie rzeczy najpotrzebniejsze, żywność suchą, typu właśnie ryż, makaron oraz konserwy, jakieś owoce, warzywa, które mogą po prostu stać i z nimi się nic nie dzieje. Nie marnujmy po prostu jedzenia. Tyle w temacie. Też można kupić żywność z długim terminem ważności, to też będzie dobre, bo nic się nie zmarnuje, więc jak najbardziej jestem za tym, żeby jedna osoba z rodziny, która ma naprawdę dobrą odporność i dobrze się czuje, poszła do sklepu, kupiła rzeczy potrzebne na zapas na dwa tygodnie, żeby po prostu co drugi dzień nie chodzić do sklepu. Zawsze pieczywo można sobie zamrozić w zamrażalce, czemu by nie? Dużo osób tak robi i później daje po prostu te pieczywo do mikrofali. Nie ma problemu. Ja na przykład z rodziną teraz stwierdziliśmy, że będziemy sami sobie pieczywo piec. Czemu by nie? Bułeczki po prostu z pieca.
Jak najbardziej. I najważniejsze w przebywaniu w sklepie jest to, żeby każdy człowiek miał od siebie metr odstępu. A ludzie tego nie przestrzegają i to jest najgorsze. Tak naprawdę wszystko zależy od ludzi, od tego, czy będziemy sobie pomagać, czy będziemy przestrzegać jakichś reguł, ponieważ tak jak mówiłam wcześniej, tym wirusem możemy się tylko i wyłącznie zarazić drogą kropelkową, czyli musi być człowiek. Kolejna sprawa dotyczy kościołów. Ja na przykład jestem osobą wierzącą, chodzę co tydzień do kościoła, ale wiadomo, teraz kompletnie nie. Postanowiłam, że będę przez te dwa tygodnie siedzieć w domu, nigdzie się nie ruszam, mam kwarantannę i nie wychodzę z domu. I to jest jak najbardziej słuszne. Z tego co wiem, to jest jakaś tam dyspensa, że jak najbardziej nic się nam nie stanie, nie dostaniemy grzechu za to, że nie pójdziemy w niedzielę do kościoła, ale mimo wszystko, gdyby nie było tej dyspensy, i tak bym po prostu nie poszła. No bo wiadomo, w kościele głównie panują osoby starsze. A jak mówiłam na początku, osoby starsze, osoby z obniżoną odpornością bardzo łatwo mogą się zarazić. Moje zdanie jest takie, że powinniśmy po prostu nie chodzić do kościoła przez te dwa tygodnie, jak nie więcej. Te dwa tygodnie na pewno nie wystarczą. Można na przykład pomodlić się w domu, można sobie włączyć mszę online, jest coś takiego. Można przez godzinę poczytać Biblię. Jest naprawdę mnóstwo innych sposobów, żeby niedzielę świętować. Trzeba po prostu zachować taki zdrowy rozsądek. No wiadomo, jaka jest sytuacja teraz w Polsce i nie chodzimy po prostu do kościoła. Tyle. Rok temu był strajk nauczycieli, w tym roku mamy koronawirus, więc co będzie za rok, kiedy ja będę miała maturę, zobaczymy. <laughs> No mam nadzieję, że nic się nie wydarzy. Nie wiem jak u Was, ale na przykład u mnie mnóstwo nauczycieli pozadawało mi różne zadania, które muszę do danego dnia wykonać i im wysłać przez internet. No ja jak najbardziej to wszystko rozumiem, ale nie oszukujmy się, tego jest naprawdę mnóstwo. No oczywiście nauczyciele uważają, że my siedzimy w domu, nie mamy co robić. Tak, oczywiście, to znaczy, że przez te dwa tygodnie dwadzieścia cztery godziny na dobę mamy się teraz uczyć. No ja bym po prostu troszeczkę stopowała i nie dawała z każdego przedmiotu e, zrobienie referatu na cztery strony. Z tego co wiem, to niektórzy na przykład mają w danej godzinie lekcje online, na przykład na Skype'ie.
Moja przyjaciółka Fala ma w jednym konkretnym dniu określoną godzinę, w której piszą maturę próbną. Dostają o dziesiątej godzinie maturkę i do trzynastej mają ją zrobić, a do trzynastej zero pięć mają wysłać nauczycielowi, e, te dane odpowiedzi. No ciekawie, ciekawie. Więc niestety teraz wszyscy będziemy mieli troszeczkę braki co do nauki i mam nadzieję, że te dwa tygodnie nie będziemy musieli nadrabiać w wakacje, no bo wiadomo, koronawirus to jest rzecz losowa. Dla mnie istną głupotą ludzi jest to, kiedy ktoś teraz wyjeżdża sobie na wakacje. Jakby nie widzę w tym sensu, jakby dlaczego, po co. Tak naprawdę jest, e, tylko i wyłącznie jeden przypadek, który jak najbardziej akceptuję, jeśli chodzi o jakiekolwiek wyjeżdżanie, czyli pojechanie do domu rodzinnego, żeby pomóc, e, osobom starszym z naszej rodziny i po prostu, żeby tą kwarantannę przeżyły razem z nami, żeby nie były samotne. Jak najbardziej to jest okej i super, ale jeśli ktokolwiek teraz sobie wyjeżdża na wakacje, to nie rozumiem tego. Więc w tym filmiku chodzi mi tylko i wyłącznie o to, że jeśli możemy, to zostajemy w domu, mamy kwarantannę i z tego domu się nie ruszamy, a wychodźmy z domu tylko i wyłącznie, jeśli ktoś pracuje, jeśli idziemy do sklepu, bądź musimy wyrzucić śmieci, czy wyprowadzić naszego dużego psa, ponieważ na przykład na balkonie to mu to nie wystarcza. Jak najbardziej to jest ok. Też ważną kwestią jest to, że zwierzęta są jak najbardziej odporne na koronawirusa. Z tego co wiem, to wszystkie takie miejsca publiczne są teraz zamknięte i jak najbardziej bardzo dobrze. Nie wiem, jak to jest w kwestii klubów, czy w końcu są one zamknięte, mam nadzieję, że tak. Naprawdę nie imprezujmy teraz. Nie. Siedźmy po prostu w domu. Naprawdę jest mnóstwo rzeczy, które możemy robić w domu i się nie będziemy nudzić. Przede wszystkim nauka, możemy sobie poczytać jakąś książkę, obejrzeć jakiś serial na Netflixie bądź jakiś film. Też bardzo ważną kwestią jest to, żebyśmy się troszeczkę poruszali w ciągu dnia, przeznaczyli na przykład jedną godzinkę na jakąś aktywność fizyczną, bo wiadomo, jak będziemy przez te dwa tygodnie siedzieć ciągle w domu, no to możliwe, że przytyjemy, a myślę, że nikt tego nie chce. No, to mogą być naprawdę proste rzeczy. Ja na przykład z moją siostrą sobie codziennie gramy w Xboxa i sobie tańczymy, gramy w różne sporty na Kinekcie, więc jak najbardziej to jest ok.
Po prostu nie spędzajcie całego dnia grając w gry komputerowe czy spanie do trzynastej rano, tak jak ja to robię. <laughs> Tak, muszę się z tym ogarnąć. Jest naprawdę mnóstwo rzeczy, które możecie robić. Możecie gotować, możecie grać w gry planszowe, możecie rysować, kolorować. Tak naprawdę możecie robić wszystko, na co wcześniej nie mieliście po prostu czasu. A ja myślę, że chyba wyczerpałam już temat i wszystko tutaj już powiedziałam. Jeśli cokolwiek mi się przypomni, to napiszę na dole. Ale jak na razie dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie, że mnie wysłuchaliście i dotrwaliście do końca. Jestem bardzo ciekawa, jakie jest Wasze zdanie na ten temat, więc piszcie na dole, a ja się z Wami żegnam i pa pa!